Hej, hej, hej widzowie, to znowu ja, Wawka, i chciałem was przeprosić, że nie było długo daily na tym kanale, nie było przez 3 dni daily na tym kanale, ale miałem kartkówki sprawdziany i musiałem się tutaj przygotować, więc jakby to też chciałem was przeprosić za to. I teraz mam taki plan. Jak widzicie, mamy tutaj, jak tutaj widzicie, mamy za 5 dni event i postanowiłem, że daily zaraz zrobimy do eventu. Oczywiście, jeżeli nie będzie żadnych sprawdzionych kartkówek, nie będę miał żadnych takich rzeczy w szkole, to będziemy robić sobie daily do tego eventu. I generalnie mam plan, że będę w odcinku dawał tak codziennie tytuł jeden dzień do eventu, na przykład 2 dni, 3 dni, 4, 5 dni do eventu i tak dalej. A dzisiaj na odcinku zagramy sobie szybkie arenki. Także ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Także widzowie, jesteśmy już w gierce i lecimy na co? Na połyskliwą cieśninę. I generalnie też mam taki plan, że w trakcie odcinka będziemy gadać, będziemy tak rozmawiać o evencie, w sensie i będę rozmawiał o evencie, jak przewidywuję, co będzie na evencie, co się stanie po evencie, ile będziemy czekać na serwery i tak dalej. Na przykład ja, widzowie, ja na przykład totalnie sobie nie spoileruję eventów. To był na przykład, wiecie, taki Rafa, taki na przykład Rafa i inni youtuberzy nagrywają przecieki i na przykład po prostu jakby i wrzucają na przykład je na Twittera, później na przykład Rafa na odcinkach mówi przecieki różne i ja sobie wtedy to spoileruję. Na przykład kiedyś sobie właśnie tak spoilerowałem i przez to nie miałem frajdy totalnie. Teraz mam taki plan, że nie będę sobie w ogóle spoilerował tego odcinka, a czy może odcinka, co ja gadam. Nie będę sobie spoilerował eventu, ani żadnych takich informacji o nowym rozdziale i po prostu chcę mieć frajdę, jak wejdę do gry. Ale fajnie by było, jakbym jakąś pompę znalazł, to wtedy bym się nie obraził. O, mamy pompę w końcu. Tata się zginął. Dobra. A wracając do gadania, widzowie. <coughs> A wracając do rozmawiania, widzowie, do eventu, to wydaje mi się, że jakby to będzie kolejna jakby jakaś walka, że jak był event kończący rozdział drugi, wydaje mi się, że to będzie mniej więcej gdzieś podobny event. A nie obraźcie się też, jak czasami się gdzieś, nie wiem, przejęzyczę albo nie wiem, walnę w zdaniu, bo wstałem przed chwilą. Jest, jak ja to nagrywam, jest, słuchajcie, 7:05, więc wiecie. I generalnie Wydaje mi się, że ten event to będzie jak taka walka właśnie z tą Herald, że to nie będzie event typu na przykład, że będziemy, nie wiem, znowu patrzeć na jakieś wydarzenie, tylko wydaje mi się właśnie, że to będzie z cyklu, że będziemy po prostu walczyć z tą Herald, że ona tam będzie, nie wiem, opętywała tym glutem, będzie opętywała te zwierzęta na wyspie i inne rzeczy i po prostu będziemy z nią walczyć. A tak, jeżeli mówiąc na przykład o przerwie technicznej, ile może trwać przerwa techniczna, to wydaje mi się, że maksymalnie patrząc na to, ile czekaliśmy na ten rozdział, na obecny rozdział po evencie, to wydaje mi się... O, fajna pompa. To wydaje... To ziomek takie tam jest. Dobra, podjeżdżam go. Widział mnie, co za... Dobra. Na kucaka, widzowie, spokojnie. Widział mnie, no co za menda. Tego mnie posłałem, nie patrzyłem. Leży! Łatwo! Dobra, widzowie. Wracając do tematu eventu, wydaje mi się, że to może być jeden z lepszych eventów, patrząc po tematyce tego rozdziału. Wydaje mi się, że to może być nawet lepszy od tego, który kończył drugi rozdział, ale też nie ma co się nastawiać, może to będzie jakieś totalne gówno, chociaż w sumie eventy od Fortnite są zawsze epickie. Znaczy od Epic Games, a Boże, od takiego Fortnite'a. Nie wiem, co ja tak... Jezus Maria. W gardle coś mi stoi. O, ziomek leci. Mnie awka, czy co on robił? Nie wiem, dojeżdżam go. Ty, on tu jest. Co on zrobił? Gdzie on jest? O, widzę go. Daj mu snajperkę w locie. Patrzcie. Patrzcie i się uczcie. Prawie dostał. Wiem, że siedzisz w którymś krzaku. 70. Dostał.
Leży. Dobra, mamy go. Ciekawe, czy ten drugi nie będzie podjeżdżał. Strzelam, że tak. Podnieś to, no. Dobra, musimy najpierw przeładować pompę i musimy iść szukać kolejnych ludzi. A bo my tu safe mamy, a dobra. Dobra, to lecimy na safe'ik. Aha, więc... Zesram się zaraz. Ja pierniczę, widzowie, zesram się zaraz. Nie wytrzymam. Przysięgam, widzowie, że mam dosyć tej gry, po prostu przysięgam. Nie wiem, wchodzę, a tam ziomek siedzi za tym. No dobra, szkoda gadać, lecimy. Dobra, mamy pompę. To jest tak, szybko, żeby nie zginąć, żeby nie zginąć, żeby nie zginąć. Będzie dobrze, będzie dobrze, nie zginąć. Czemu jak mam pompę i nie chcę jej znowu dostać, to ją dostanę, ale jak chcę jakiś karabin czy PMA, to zawsze dostanę tą kilka tych pomp. Jest tu zawsze. Cześć kolego. Aha. Cześć kolego, chciałem powiedzieć. No i świetnie. W sumie nie jest źle, nie boli nic. Wstaję i od razu chce się żyć. Jeśli nie potrafię zrobić fraga. Zleć tak. Raz, dwa, dwa. Dobra, dwóch chłopa leci. Oczywiście lecę tam. Chociaż w sumie tam chyba nie dolecę. On leci tu na domek, okej. Tamten nie wiem, gdzieś indziej poleciał. Dobra. Szybko, muszę wziąć tą skrzynkę, bo jak jej nie wezmę, to będzie słabo. Okej, o, no i to już jest lód, to już jest lód. Ja już mogę grę tam wygrać. Ty ziomek tu jest. A był tu. Był tu, widział mnie. Cześć kolego. Siema kolego drogi, ale gdybyś tego 111 nie dostał, to byś mnie zabił. Chodź tu. Chodź tu. Ja wiem, że ty tutaj jesteś. Ja wiem, że ty chcesz fajta. Wiem tu. Siema kolego. A, ucieczka! Podmieniam cię.
Leży! To jest jego, nie wiem jakim prawem. To jest jego. No dawaj, wyleć tu. Mordo, ja wiem, że tego chcesz. Pa, wychodzi tu. Dostał! No, widzisz, teraz nie pikniesz. Piknij. Pa, jak się rozpędził. Leży! No i łatwo S sanoby. S. Ta, ziom, pa, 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 ziomek. Ziutek, bo ja mam snajperkę. I ty o tym nie wiesz. Pa, pa, pa. Jaki leci. O kurde, on też ma snajperkę. Ty, ziomek. Ja, noż ja pie... Dobra, widzowie, także wydaje mi się, że będziemy kończyć ten odcinek. Nie wiem, czy był jakiś super długi, ale jest 7:00, ja też się śpieszę do szkoły, także będziemy kończyć ten odcinek. Życzę wam miłego dnia, widzimy się jutro i życzę wam miłego dnia. Do jutra, siema.